Jak wyglądają ciemności na Islandii w zimę? I to jest takie ciekawe, że często myślicie i pytacie się mnie, czy u nas jest dzień. Słuchajcie, jest zima, jest, wszędzie się robi ciemniej na półkuli północnej i tym samym w krajach właśnie nordyckich, czy w Kanadzie, nawet w Rosji, robi się ciemno. I w Reykjaviku jest stosunkowo ciemno, aczkolwiek na północy Islandii może być jeszcze ciemniej. I tak na przykład dla Reykjaviku dziś o dziewiątej pięćdziesiąt słońce wschodzi, a zajdzie o szesnastej trzydzieści dwa, także co? Mamy krótki dzień. Ale nie ma co, jeszcze się ściemnia i tak widać tutaj dwudziestego pierwszego grudnia światło do Reykjaviku dopiero będzie docierało około jedenastej dwadzieścia dwa. No i teraz jak to wygląda? No wygląda to tak, że do godziny jedenastej z minutami jest ciemno. Potem jest bardzo szybki, że tak powiem, przypływ tego światła, robi się jasno. I to, to jest ten czas, kiedy w ogóle słońca tutaj nie ma. Są trzy tygodnie w Reykjaviku bez słońca. Miejscowości inne na całej Islandii są też pozbawione słońca ze względu na to, że są wysokie góry. I to jest właśnie ten czas, kiedy ludzie mówią, że jest ciężko. I tak właśnie tutaj widzisz, godzina dwunasta dziesięć w miejscowości Isafjordur, w której mieszkałam. E, tam tak naprawdę pracując, kiedy pracowałam w fabryce, wychodziło się z pracy na lunch na trzydzieści minut i była ciemna, ciemna taka szarówka, słuchajcie, to jest nie do opisania. Było ciemno, gdzieś ten dzień zaczął powstawać, a kiedy wychodziliśmy z pracy, tu widzisz godzina czternasta trzydzieści pięć, robi się już noc, e, no to już się szło i znowu było ciemno. Tego dnia praktycznie w ogóle się nie widziało. No chyba że był weekend, to troszeczkę było tego światła. Pamiętam, kiedy ja przyjechałam do Islandii i była pierwsza zima, pierwsze święta. Stałam w oknie o godzinie jedenastej, dwunastej i oczekiwałam, że będzie słońce i nie mogłam właśnie zrozumieć, że tego słońca nie ma. I tak stałam i się nie doczekałam. A tu widzisz mnie z moim bratem na zdjęciu i to było zrobione koło południa, także naprawdę było ciekawie. A to zdjęcie było wykonane zaraz po pracy, kiedy nie zapowiadało się, a w ciągu dosłownie kilku godzin napadało bardzo dużo śniegu i naszym zadaniem, mieszkając, wynajmując mieszkanie w bloku, też było odśnieżanie tego, co jest przed blokiem, także Wenus posuwała też z łopatą.
W Reykjaviku dziś mamy taką aurę i jak widzicie, tutaj już jest ciemno, tylko wyższe piętra mają słońce, także tak to wygląda. Jeśli Cię interesuje więcej szczegółów, więcej detali tutaj, o czym ja opowiadam, o emigracji, dołącz do mnie, obserwuj, zadawajcie pytania w komentarzach, będzie mi miło zobaczyć, co Was interesuje. Pozdrawiam z Reykjaviku, cześć!